Na samym początku tak, jest to wielka strata i nie, nie staram się żerować na tragedii. Więc skąd taki film? Ken Block bez wątpienia zostanie zapamiętany jako świetny kierowca i wizjoner, ale nie zapominajmy, że był on także jedną z osób najsilniej promujących sporty motorowe w popkulturze. Głównie za sprawą bijącej wszelkie rekordy Gymkhany, ale także poprzez liczne występy w programach takich jak na przykład Top Gear, czy, co dzisiaj ważne, w grach wideo. A po przeczytaniu kilku artykułów widzę, że o tym ostatnim nie pisze się zbyt dużo, mimo że to także jest część jego dziedzictwa i nie chciałbym, aby została pominięta. Zapraszam. Jako iż chciałem poprowadzić ten film chronologicznie, wypisałem sobie wszystkie gry, z którymi kojarzę Kena Blocka i listę tę otwiera pozycja wydana w 2009, czyli 4 lata od jego debiutu w Rally America z 2005. Pomyślałem, że to dość duża luka i zacząłem szukać głębiej, na przykład w serii WRC i ku mojemu zaskoczeniu się udało, ale w odsłonie z 2010. Także cofnijmy się o ten rok do wydanej wtedy drugiej części Dirta i co ciekawe, ostatniej gry sygnowanej nazwiskiem niestety także już nieżyjącego kierowcy Colina McRae. Jeśli faktycznie Ken Block po raz pierwszy wkroczył do wirtualnego świata za sprawą właśnie tej gry, to wszedł do niego z przytupem, bo mimo nazwiska McRae w tytule, kampania marketingowa oparta została właśnie na Blocku.
I'm Ken Block, and this is Colin McRae, Dirt 2.
Także jeszcze przed premierą Codemasters przeprowadzili z nim wywiad, a także zorganizowali specjalny event, na którym Ken w widowiskowy sposób woził gapiów w dowalonym Subaru. No i od razu po włączeniu gry, w ukazującym się wtedy cinematiku przedstawiającym kierowców, to jego nazwisko wyświetla się jako pierwsze i to mimo obecności wielu innych wielkich nazwisk, takich jak drugi w kolejce Travis Pastrana czy Tanner Foust. W samej grze natomiast Ken udziela komentarza i jest jednym z naszych rywali, lub jeśli się o to pokusimy, może zostać naszym kolegą zespołu. I nie wiem, czy to akurat specjalny zabieg, czy nie, ale w momentach, kiedy uczestniczył ze mną w wyścigu, zazwyczaj zajmował te wyższe lokaty, kiedy inni przeciwnicy różne w całym przekroju tabeli, ale to akurat może być przypadek. Jak już powiedziałem wcześniej, kolejnym tytułem na mojej liście jest odsłona WRC z 2010 roku, ale przy niej nie zatrzymamy się na długo, bo wizerunek Kena nie różni się od wizerunku żadnego innego kierowcy i wszyscy są po prostu nazwiskami wziętymi z licencji, także nie jest to nic wartego uwagi i chyba możemy śmiało przejść dalej. A dalej czeka na nas z powrotem Dirt, tylko tym razem jego trzecia odsłona, a wraz z nią powtórka z rozrywki. I to dosłownie.
Tak samo jak 2 lata wcześniej przed premierą dwójki, tutaj również zorganizowano event, ale tym razem na wzór Gymkhany i to w lokalizacji, która później znalazła się w grze, co jak dla mnie jest najlepszym możliwym zabiegiem promocyjnym, a ważnym elementem po raz kolejny były przejazdy z fanami, chociaż tym razem potworem w nadwoziu Forda, ale niezmiennie w akompaniamencie pisków i wrzasków. Poza tym, jak nie trudno się domyślić, w internecie znalazło się kilka wywiadów, a także w samej grze, poza pojawieniem się Kena jako jednego z rywali, znów udzielił on komentarza.
Racing superstar Ken Block.
<laughs> Hey, what's up?
No i nie zapominajmy, że to w tej odsłonie cyklu wprowadzono tryb Gymkhany i według mnie był to tryb najlepszy, za sprawą którego to właśnie trójka jest moją ulubioną częścią. No i w jakiej innej grze możemy tak bardzo poczuć się jak Ken? Mawiają, że rok bez Dirta to rok stracony. Mawiają? No, nie wiem, czy ktoś tak mawia, ale Dirt z 2012 roku o podtytule Showdown w moje gusta akurat nie trafił. Chociaż może jest to dobry moment, aby do niego wrócić? Tak czy siak Ken Block ponownie tam zawitał i tym razem nie sam, a z Hooniganem, bo gra otrzymała nawet edycję Hoonigan Exclusive dodającą dodatkowe malowania, czyli nic wartego wydawania dodatkowych pieniędzy. W grze natomiast oczywiście się pojawił jako postać i wiem, że możemy się z nim ścignąć, ale na tym kończy się moja wiedza, bo tak jak już mówiłem, szybko się od tej gry odbiłem, także zbyt wiele nie pograłem i zbyt wiele nie wiem. To już chyba rutyna, więc czyżby co roku Ken gdzieś się pojawiał? No, nie do końca, bo właśnie w 2013 roku rozpoczął współpracę z EA, ale swoją premierę miał wtedy Rivals. I czy widzicie tam gdzieś miejsce dla rajdów, Speedcrossa czy Gymkhany? No, ja też nie, ale mimo to nic nie stało na przeszkodzie, aby w tak niezwiązany ze sobą sposób reklamować twarzą Kena właśnie Rivalsa. Zresztą, na krótko przed jego premierą ukazała się szósta Gymkhana, a jednym z jej sponsorów było EA, które w ramach współpracy ustawiło na torze dwa modele Lamborghini w policyjnym malowaniu z gry, co samo w sobie jest świetnym pomysłem, ale szkoda, że my jako gracze nie dostaliśmy niczego więcej. No a sam tor, na którym odbyła się owa Gymkhana, został postawiony totalnie od zera, jako The Ultimate Gymkhana Grid Course i aż prosi się o to, aby jego kopia trafiła do jakiejś gry, a taka dirtowa w stylu dwójki i trójki byłaby do tego wprost idealna. Jeśli nic mi nie umknęło, to ten rok został pozbawiony występu Kena już nie tylko w grze, ale i we wszelakich kampaniach z nimi związanymi. Chociaż może pojawiła się wtedy jakaś mobilka, ale w tych kompletnie nie jestem zorientowany, bo nie jestem ich graczem. Także na tym polu zachęcam was do samodzielnego poszukania, jeśli jesteście ciekawi. Ale jako fan serii NFS oczywiście obił mi się o uszy No Limits, który swoją premierę miał rok później i tym razem EA wcisnęło Kena również do gry, a nie tylko do kampanii. Chociaż ja No Limits kojarzę najbardziej właśnie z reklamy, bo jak już powiedziałem, mobilki nie gram, a ta została wykonana naprawdę fajnie i utrwaliła mi się w pamięci.
Z ważnych rzeczy o wystąpieniu Kena warto zaznaczyć, że jest to pierwsza gra, w której znalazł się Hoonicorn, czyli prawdopodobnie najbardziej ikoniczny wóz ze stajni Hoonigana. A poza tym sam Ken nie jest tutaj przedstawiony jedynie za sprawą nazwiska i głosu, tak jak to wcześniej miało miejsce w Dirtach, bo zamiast tego widzimy jego pełną postać, chociaż w typowo mobilnej, statycznej odsłonie w formie zdjęcia, ale mimo to fajnie jest go w końcu zobaczyć. Skoro 2014 rok pozbawił nas spotkania z idolem, to 2015 starał się nas rozpieścić, bo po wrześniowej premierze No Limits wystarczyło poczekać nieco ponad miesiąc na konsolowe wydanie rebootu serii, w którym Ken przybrał rolę jednej z pięciu ikon, reprezentując styl, będący wszystkim co efektowne zamiast efektywne. Także w ten sposób została mu w grze poświęcona cała ścieżka fabularna, której zwieńczeniem jest poznanie kierowcy od jego aktorskiej strony.
Yeah. I mean, I like tacos and all, but I got my team, some cars in town. Okay. I'd rather have a little fun than eat tacos.
Right.
You in?
I nie wiem jak wy, ale ja w 2015, czy raczej 2016, kiedy ogrywałem tę grę, bardzo się tym wystąpieniem jarałem, bo nie tylko mogłem wziąć udział w Gymkhanie, przejechać się Hoonicornem i trzymać go w garażu, ale i widziałem, jak sam Ken Block mówi do mnie z monitora, co dzisiaj wydaje się jeszcze bardziej intymne i nostalgiczne.
Congratulations, that was awesome.
Niestety jego rola jako ikona stylu była jego ostatnim aktorskim wystąpieniem w grze. Pierwszym i ostatnim. I było to także ostatnie wystąpienie w serii Need for Speed, bo rok po wydaniu NFS-a Ken nawiązał współpracę z Microsoftem, a konkretniej z marką Forza, przez co jego wozy pojawiały się od wtedy i pojawiają nadal w każdej części tej franczyzy od trzeciego Horizona z 2016 roku, w którym to zostały wprowadzone za sprawą dodatku Hoonigan Car Pack, którego wydanie poprzedzał świetny zwiastun. Szkoda tylko, że Forza nigdy nie pozwoliła nam na tego typu aktywności i nawet nie uwolniła jeszcze ludzi z klatek. W 2017 roku, zgodnie z ówczesną zasadą wydawania Horizonów na przemianie z motorsportami, mogliśmy spodziewać się aut od Hoonigana w wydanej wtedy siódmej odsłonie cyklu, ale co ciekawe, w ramach jej promocji powstał także ciekawy spot telewizyjny z udziałem nie tylko Kena, ale i samego Hoonicorna. I podobna sytuacja miała miejsce w przypadku następnej gry z cyklu, wydanej w 2018 roku, w Forzie Horizon 4, gdzie poza obecnością w grze Hooniganów ku uciesze wszystkim zespół Forzy pokusił się o film zatytułowany Ken Block vs Britain, będący niczym innym jak kolejną, chociaż mini, ale jednak Gymkhaną.
Mini. Czajcie? Niby, że mała, ale... No, nieważne. 2019, 2020, 2021. 3 lata. Tyle musieliśmy czekać, aby w jakiejś nowej grze poprowadzić Hoonicorna. I za sprawą piątego Horizona w końcu się doczekaliśmy. Jednak tym razem niestety obeszło się bez żadnego filmu, a później przyszedł 2022 i nieszczęsny 2023, który niestety rozpoczął się tragedią dla wszystkich fanów osoby Kena, zespołu Hoonigan, serii Gymkhana, a także całego rallycrossu i po prostu gier wyścigowych.
What's up, I'm Ken. Nice job.
Ken nigdy nie był najbardziej zasłużonym kierowcą. Nie był obłożony największą ilością medali i odznaczeń, a jego dokonania na torach nie były tak wielkie jak Colina czy Senny, ale bez wątpienia zaraził masę osób miłością do motorsportu, rozpromowując go na różne sposoby po całym świecie. I tak zostanie zapamiętany, jako legenda za życia i prekursor. A tymczasem to byłoby na tyle, trzymajcie się bezpiecznie i do usłyszenia. Cześć!